Gdzie on może być? Wzywał mnie, ale szukam go i szukam i nie mogę go znaleźć. Gdzie on jest? O, no gdzie on może być? Ach. Blossom, co ty tak biegasz? Szukałam ciebie. Słyszałam, że masz dla mnie jakieś wyzwanie. Dobrze, Blossom, spokojnie. Nie wyzwanie, tylko wezwanie. No dobrze, dobrze, przepraszam. I tak, składa się, że mam dla ciebie wezwanie. Chodzi o klacz. Klacz? Ale jaką klacz? O co chodzi? Chodzi mi o klacz, złotą klacz. Ona może naprawić byt naszego królestwa. Musisz ją znaleźć, nim ona znajdzie ciebie. Co da to naszemu królestwu, że ją znajdę? No już ci przed chwilą powiedziałem, dobrobyt. Potrzebujemy jej. Znajdź ją. Oczywiście, tylko pójdę spakować moje rzeczy. Nie do końca wiem, o jaką klacz mu chodziło. Ech, gdybym tylko wiedziała. Złotą klacz, ale co ona nam niby da? Jaką ona ma moc, żeby zapewnić dobrobyt? Mamo? Co ty robisz u mnie w pokoju? Och, córeczko. Słyszałam, że Sztorm dał ci wyzwanie. Tak, mamo, dobrze słyszałaś. Dostałam wyzwanie od Sztorma, żeby znaleźć złotą klacz. Mam podejrzenia, po co jej szukasz. Tak, mam zapewnić dobrobyt naszemu królestwu. To nie do końca tak działa. On wcale tego nie chce. On wie, że tylko złota klacz wie, gdzie jest jego ukochana. Mamo, ale czy to nie ty jesteś ukochaną Sztorma? Właściwie tak, ale on szuka jej, wyjątkowej klaczy, którą poznał kiedyś. Już nigdy więcej jej nie spotkał, a wie, że tylko złota klacz wie, gdzie jest jego ukochana. Zresztą przed chwilą ci o tym mówiłam. Spokojnie, mamo, nie musisz się martwić. Znajdę ją, a potem zobaczymy, co on z nią zrobi. Jeżeli będzie używać ją do złych celów, to odprowadzę ją z powrotem na miejsce. Wątpię, żeby to miało jakieś znaczenie. Lepiej jej tu w ogóle nie przyprowadzać.
Mamo, to moja pierwsza misja. Proszę, pozwól mi ją wykonać. Dobrze, jak się tak upierasz, to mogę ci pozwolić. Dziękuję, mamo. Ale uważaj na siebie, córeczko. Dobrze, mamusiu, będę uważać. Mua, buziaczek, pa! Zaczekaj, nie miałaś czasem spakować swoich rzeczy? A, no tak, faktycznie. Dzięki, mamuś. Dobrze, to ja już będę szła. Tak, tu. Dobra, jestem już prawie gotowa. Dobra, teraz tylko muszę znaleźć klacz, o której mówił Sztorm. I moja misja wykonana. To nie może być trudne. Zwłaszcza, że nikt nie widział tej klaczy od bardzo wielu lat. Ale w pobliżu jest wioska. Pójdę tam sprawdzić i zapytać się, czy ktoś słyszał o złotej klaczy. Jejuś, jak tu zarośnięte. Chyba nikt z zamku nie chodził do tej wioski od bardzo dawna. No cóż, może nikt nie miał potrzeby. Albo ktoś chciał zataić ślady.